Dzień dobry, witam serdecznie. Miłosz Mielnik, zapraszam na cotygodniową analizę pary euro-dolar w ramach raportu Forex. Zacznijmy od miejsca, w którym kończyliśmy analizę w zeszłym tygodniu. To było tutaj mniej więcej w tych dołkach. Mówiłem o tym, że mieliśmy bardzo małe tutaj reakcje na cenie, była linia trendu, bardzo mała korekta, wybicie tej linii trendu. No i co się działo, tak? Czyli albo mówiłem, że będzie duży tutaj duże zejście, czyli duży spadek, dojście do zero przecinek osiem, tak, czyli mniej więcej gdzieś tutaj w te okolice i ewentualnie jakaś korekta większa. Natomiast mieliśmy całkiem co innego, czyli cena nam tutaj wybiła mocne wybicie, czyli najpierw mocno podeszliśmy w te rejony i później po danych jeszcze mamy retest linii trendu. Tak, czyli w piątek były tutaj, było N F P, czyli bardzo ważne dane, bezrobocie w Stanach Zjednoczonych, pierwszy piątek miesiąca, stąd były te dane. I teraz trzeba się zastanowić, jaki to ma wpływ na dalsze tutaj zachowanie ceny w tym tygodniu. Mamy już pierwszą bardzo ważną informację, to znaczy cena nam wybiła tutaj te poziomy. Te poziomy miałem wyznaczone z rana i mówiłem, że przy tych poziomach ewentualne kupno, bądź też tutaj czekamy na wybicie tych poziomów. Cena nam tutaj dwoma świecami ładnie wybiła te poziomy, więc to jest pierwsza bardzo ważna informacja, która nam eliminuje pewny scenariusz. Zostają nam tak naprawdę teraz dwa scenariusze. To znaczy tak, pierwszy z nich jest taki, że teraz będziemy spadać cały czas w dół, czyli to już traktujemy jako koniec korekty i idziemy teraz mocno w dół na euro-dolarze. Drugi scenariusz jest taki, że jednak będziemy mieć jeszcze jedno podejście, być może na przykład zejdziemy jeszcze niżej tutaj w te rejony. Podaję już tutaj wartości, o, o co dokładnie chodzi, czyli mniej więcej tutaj na zero dziewięć, dziesięć, em, czyli idziemy na przykład tu, tutaj mniej więcej tutaj w te okolice e, i podejście do góry, tak, i wtedy na jeden dziesięć, jeden dziesięć jedenaście, jeden dziesięć jedenaście sześć, jeden jedenaście sześćdziesiąt, jeden jedenaście, tak, czyli te dwa wartości, te dwa wartości cenowe i tutaj sprzedaż, tak, czyli pierwszy scenariusz jest taki, że idziemy już teraz w dół, wybijamy ten dołek i tutaj ten ruch nam się rozwinie. Drugi jest taki, że zejdziemy jeszcze tutaj, postraszymy na zejście i zrobimy jeszcze jedno pchnięcie w górę, gdzieś mniej więcej w te okolice i tutaj wtedy dopiero e, będzie jakaś, jakiś większy spadek. Natomiast e, cały czas mimo wszystko tutaj mamy nastawienie, że ta cena na euro-dolarze będzie nam spadać. E, dla mnie jest większe prawdopodobieństwo, że tak będzie. E, zobaczymy, jak tutaj rozegrają. Czy to tutaj dadzą już tutaj nam spadki w dół, czy jeszcze nam zrobią podbicie. Natomiast przy tych poziomach tutaj można się zaczaić na sprzedaż, e, bądź też tutaj po wybiciu tych poziomów wszystkich, tego dołka właściwie, no to wtedy na reteście. Tak, tutaj są ważne, ważne tutaj wsparcie cenowe, taki obszar, gdzie tutaj dużo razy dotykaliśmy, także jeżeli go wybijemy, to po reteście tutaj śmiało można będzie szukać sprzedaż.
E, czyli te dwa scenariusze tutaj na, na daną chwilę są dla mnie najbardziej prawdopodobne. Oczywiście albo góra, albo dół, natomiast tylko i wyłącznie szukamy sprzedaż. Także jeżeli cena nam pociągnie, no to będziemy się próbowali dołączać do tego spadku. Jeżeli natomiast zacznie wbijać w górę, to cierpliwie czekamy na te poziomy i też sprzedaż. I to by było na tyle. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia za tydzień.